Spotkanie z prezydentem Truskolaskim, pierwsze w tych wyborach.
Państwa, problemów oczywiście było dużo. Są problemy osiedlowe, na osiedlu Bema jest problem. Pewnie pani będzie chciała o tym powiedzieć. Tak, tak myślę. Będzie miała pani taką okazję, nie będzie problemu. Nawet jako pierwszy oddam pani głos. No tak, no bo, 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 bo ja znam ten temat bardzo dobrze. Jak się pani chce podzielić z innymi, to, to, to nie ma, nie ma żadnego problemu. Ja wiem, że, że na, na spotkania przychodzą ci, których coś boli. No i słuchajcie, byliście kiedyś u dentysty, no to trzeba, teraz się chodzi profilaktycznie, ale tak normalnie jak coś bolało, to się przychodzi, nie? Tak samo i tutaj, no przychodzi się jak coś boli. Człowiek, człowiek ma wtedy silną motywację do przyjścia. Ja temat znam, ale jak pani się chce podzielić tutaj z innymi, to jak najbardziej będzie miała pani taką, taką możliwość, bo chyba teraz właśnie przystępujemy do tej rundy.
Tak.
Tak, ale ja panią za pierwszej zabrania głosu.
A oczywiście, tylko panie prezydencie, ja parę słów o zasadach. Bardzo bym prosiła, aby państwo zgłaszali się do zadawania pytań. Przy otrzymaniu głosu prosimy o przedstawienie się. No i myślę, że możemy rozpocząć rundę właśnie od pani, którą wskazał pan prezydent. Ja będę podchodziła, będę trzymała mikrofon, także...
No tak, no bo, no bo to, a to, bo to, bo, bo to po znajomości.
No tak, <laughs> także bardzo proszę o przedstawienie się.
<laughs>
Teresa Szewko, jestem mieszkanką osiedla Bema, Białystok, Bema dziewięćdziesiąt jeden dokładnie. Tak jak pan prezydent powiedział, że się znamy po znajomości, to mam nadzieję, że te, tego już teraz się będę trzymać.
Służbowo. Ale to służbowa znajomość.
I teraz nasze te znajomości służbowe, nie, nie, oczywiście, że teraz pójdą w dobrym kierunku w naszą stronę.
Też zgodnie z prawem ten teren wydzierżawili, czyli, czyli oni chcą, oni chcą, <clears throat> oni, oni chcą po prostu, oni chcą po prostu.
Pani Urszulo, przepraszam, ja pytanie chcę zadać.
Kolejne pytanie, bardzo prosimy.
Ja chciałem zadać pytanie, zgłaszałem się.
Oddajmy najpierw szansę mieszkańcom.
Nie, nie.
Tutaj mamy kolejne pytanie.
I też jestem mieszkańcem.
Panie dziennik, dziennikarzem nie, nie zadają pytań.
Chciałem zadać kilka pytań, ponieważ powiem tak, nazywam się Jan Lech Michalis, mieszkam w bloku dziewięć.
Na trybie konferencji prasowej. Zamieńmy się miejscami. Pan jest prezydentem i proszę podjąć, proszę podjąć, proszę podjąć decyzję z, peł, z, pełną, z pełną odpowiedzialnością, e, e, u, u, żeby obaj, obie strony były zadowolone. Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej, nie ma takiej możliwości.
Jest, panie prezydencie, ja mogę usiąść i powiedzieć coś na ten temat.
A jeżeli jest, niech, niech pan, <clears throat> pan jak wygra wybory, to będzie mówił.
Jak pan nie będzie fałszować wyborów, to na pewno pan już nie będzie prezydentem Białegostoku.
Tak?
Bardzo prosimy o...
Tak.
Powtórzę, powtórzy pan?
Tak, powtórzę.
Nagrał tak?
Mam na to dowody.
Tak?
Tak.
Tak? No proszę bardzo, proszę bardzo.
Dokładnie.
To zawiadomimy
Poproszę o mikrofon, wypowiem się na ten temat. Boi się pan? Boi się pan?
zawiadomimy organy ścigania, organy ścigania tutaj, bo <clears throat> zawiadomił pan organy ścigania.
Ale nie ma się czego bać, ja wszystko teraz mogę powiedzieć.
Ale bardzo prosimy o spotkanie mieszkańców, dobrze?
Proszę, proszę nie przeszkadzać. Proszę nie przeszkadzać, bo pan dostał siedemnaście głosów w poprzednich wyborach chyba.
Bo się pan boi prawdy po prostu. Pan jest demagogiem, na tym przykładzie.
No, a, a, no, sorry.
Bardzo prosimy o niezakłócanie.
Spotkania i uszanowanie mieszkańców, tak żebyśmy mogli...
Także, także bardzo, kochani, jeżeli będziecie mieli naprawdę, to, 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 to pan dyrektor zorganizuje.
Poprosiłem o głos.
Może wymyślcie coś. Także to jest, to jest, to jest oczywiście taki, taki pomysł, który...
Pan się w ogóle nie orientuje w sprawach Białegostoku, panie prezydencie, no.
Panie Rafale, bardzo prosimy nie przeszkadzać.
Pan jest ignorantem zupełnym.
Pana opinię znamy, więc bardzo prosimy o uszanowanie spotkania.
I kłamcą do tego.
Dobrze. No.
Szanowni Państwo, minęła godzina. Dziękujemy Państwu za spotkanie.
Ja chciałem zadać pytanie.
Zapraszamy do śledzenia nas w mediach społecznościowych. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Przykro mi.
Sorry?
Panie Rafale, ja...
Bez przemocy wobec dziennikarza, no już bez przesady, no.
Ale jaka przemoc?
Przemocą było nie danie mi mikrofonu. Pani wie, że to jest karalne, do dwóch lat więzienia. No. To utrudnia pracę dziennikarza.
Do jutra.
Panie prezydencie, pan na przykład kłamie. Tam to nie jest konflikt sąsiedzki. Wspólnota nie może mieć jednego terenu na pół podzielonego, tylko jedna wspólnota ma cały teren. To dlaczego pan kłamie w takim razie? Na publicznym spotkaniu mówi pan o konflikcie sąsiedzkim.
Trudna nazwa D V coś tam.
Panie Rafale, jak ma pan pytanie do prezydenta, to proszę przesłać do nas mailem, my będziemy panu przekazywali, dobrze?
Tak, nie odpowiadać.
Na każde pytanie zawsze odpowiadamy.
Pani Urszulo, mam pytanie. Dlaczego nie jestem zapraszany na konferencję prasową prezydenta Białegostoku?
Panie redaktorze, jeżeli, panie Rafale, jeżeli ma pan e, potrzebę zadania jakiegokolwiek pytania, to proszę wysłać to pytanie mailem, my na nie odpowiemy.
Mhm.
Na wszystkie pytania dziennikarskie odpowiadamy.
Ale dlaczego, dlaczego nie dostaję zaproszeń na konferencję prasową prezydenta Białegostoku?
Panie Rafale, jeżeli ma pan jakiekolwiek pytanie do prezydenta, bardzo proszę o przekazywanie ich drogą mailową.
Czy, czy państwo wybierają dziennikarzy, którzy mogą uczestniczyć w konferencjach prasowych prezydenta Białegostoku?
Tak jak powiedziałam, jeżeli pana cokolwiek interesuje, proszę drogą mailową te pytania do nas skierować.
Tak, interesują mnie terminy, miejsce i tematyka spotkań y, prasowych, konferencji prasowej prezydenta Białegostoku.
Zgodnie z prawem prasowym ja mam obowiązek odpowiedzieć na pańskie pytanie, mam na to czternaście dni, więc bardzo proszę o kierowanie tych pytań w ten sposób i będziemy na pewno odpowiadali.
Wysyłałem do państwa maila. Tak. Mhm. Jasne. Czyli kiedy będę dostawać znowu informacje o terminach, tematyce i miejscach konferencji prasowych prezydenta, jak inni dziennikarze?
Proszę przesłać pytania drogą mailową, ja wtedy panu na nie odpowiem, dobrze?
Pani wie, że to jest łamanie prawa przez państwa. Utrudnianie pracy dziennikarzy.
Proszę przesłać pytania drogą mailową, ja panu na te pytania odpowiem.
Odpowiadacie państwo w terminie na pytania, pani Urszulo?
Oczywiście.
Nie, na moje nie akurat. A prezydent bezczelnie twierdzi, że nie będzie płacić grzywien z Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego za brak informacji publicznej, tylko organ, czyli podatnicy, czyli urząd.
Panie Rafale,
Więc ja nie widzę sensu skarżyć prezydenta do sądu administracyjnego, bo to po prostu tylko jeszcze obciąży naszych podatników.
to jest pana decyzja.
No. Czyli państwo łamiecie prawo.
Doceniam pana troskę o, o podatników.
Tak. To się bardzo cieszę.
Zauważyłam, wiem.
Przepraszam bardzo. Proszę nie blokować przejścia. Pożar pali się.
Dobra. Ula?